Kapitan Adam Jakubczak, podcast Władcy Wiatrów. Witam serdecznie wszystkich naszych słuchaczy. Zapraszam serdecznie na podcast z cyklu Analizy wypadków morskich. Dziś zajmiemy się poważnym wypadkiem morskim z dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące czternastego roku, kiedy to na kamienistym brzeg w Antarktydzie został zdryfowany jacht POLONUS. Jak zawsze, analizę dokonywać będziemy na podstawie raportu Państwowej Komisji do Spraw Wypadków Morskich, tym razem z lutego dwa tysiące szesnastego roku. Drodzy słuchacze, jacht POLONUS to kawał polskiego żeglarstwa. Wyprodukowany w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, przebył naprawdę kawał drogi. Na jego pokładzie było dużo początkujących, średnio zaawansowanych i zaawansowanych żeglarzy. Nauczył też on pewnie żeglarstwa setki, jak nie tysiące osób. Jego historia w ostatnich latach jednak jest dość skomplikowana, a dziś przedstawimy tylko jej początek, początek tej najbardziej skomplikowanej historii ostatnich lat jachtu POLONUS. Doczekał się on też wspaniałej książki, czyli Wodowstąpienie, sternika Simona, który był przez jakiś czas ich właścicielem i to właśnie jego staraniami i jego przyjaciół jacht ten wrócił z, z powrotem do żeglugi po tym właśnie niefortunnym wypadku morskim. Nim jednak zajmę się faktami, chciałem jeszcze tylko przypomnieć, że zajmujemy się badaniami wypadków na podstawie raportów Państwowej Komisji do Spraw Wypadków Morskich po to, by po pierwsze być obiektywnymi, a po drugie, by uczyć się na czyichś błędach. No bo tak robią najmądrzejsi na morzu, ale też najmądrzejsi w naszym życiu codziennym. Najmądrzejsi uczą się na czyichś błędach. Wielu z nas uczy się też na własnych błędach, choć niestety nadal powstaje ta grupa osób, które ciągle uważają, że doświadczenie jest najważniejsze i żeby zrozumieć, jak wygląda sztorm, albo pożar, albo jakiekolwiek inne zdarzenie losowe zagrażające życiu i zdrowiu, to chcą je przeżyć najpierw. Nie jest to mądre, nie jest to skuteczne, nawet jest to niebezpieczne. I w konsekwencji poleganie zamiast na mądrości, na wiedzy, umiejętnościach i doświadczeniach zaczerpniętych z błędów czyichś, uczymy się nieprawidłowych czynności, które raczej związane są z naszą intuicją, podyktowaną najczęściej przez stres, czasami przez panikę, dzięki której najczęściej nauczymy się nieprawidłowych zachowań, których raczej nie warto powtarzać. Zatem tak, doświadczenie nie jest najważniejsze. Gdy nie idzie w parze z wiedzą, umiejętnościami wcześniej zdobytymi właśnie między innymi na podstawie analizy wypadków innych, to jest czasem bardziej niebezpieczne, gdybyśmy go nie mieli. Bo nie uczymy się mądrych rzeczy, tylko takich, które akurat wtedy się udały. Czasem absolutnie niepowtarzalnych, a czasem nawet niebezpiecznych. Jednak wróćmy zatem do faktów związanych z wypadkiem jachtu POLONUS z dwa tysiące czternastego roku. W dniu dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące trzynastego roku w godzinach rannych jacht POLONUS z osobową załogą dopłynął do polskiej stacji antarktycznej imienia Henryka Arctowskiego, stacji Arctowskiej, znajdującej się na wyspie Króla Jerzego w archipelagu Szetlandów na Antarktydzie. Zakotwiczył w zatoce Admiralicji.
Część załogi popłynęła do ulokowanej blisko brzegu stacji, korzystając z pontonu, będącego oczywiście na wyposażeniu jachtu, jak to często na jachtach. Kierownictwo stacji arktowskiej poprosiło wtedy jednak kapitana o pomoc. Chodziło o przetransportowanie zaopatrzenia i prowiantu ze stacji do znajdującego się w odległości około trzydziestu pięciu kilometrów w linii prostej na wschód od punktu obserwacyjnego należącego do stacji, w którym przebywało dwóch naukowców. Punkt obserwacyjny znajdował się w sąsiedniej zatoce Króla Jerzego i dostęp do niego był w zasadzie tylko od strony wody. Oczywiście jacht się zgodził. Jak z dwoma pracowniczkami stacji arktowskiej oraz czterema członkami załogi dopłynął na miejsce po czterech godzinach żeglugi. Jak łatwo się domyśleć, nie było to daleko. Byli tam o godzinie dwudziestej pierwszej. Po rzuceniu kotwicy rozpoczęto przygotowania pontonu do opuszczenia go na wodę i przetransportowania na początku zapasu, a później jeszcze dwóch pracowniczek stacji. Do tej chwili wszystko wyglądało jak dowolny etap tego długiego, wcześniej zaplanowanego rejsu jachtu POLONUS i nic nie zapowiadało tego, że być może to już jest ostatni dzień płynięcia tego jachtu. Pogarszająca się pogoda i silne podmuchy wiatru dochodzące do trzydziestu pięciu węzłów spowodowały dryf jachtu w kierunku brzegu. Skaliste dno uniemożliwiło utrzymanie jachtu na samej tylko kotwicy. Próby odpłynięcia na głęboką wodę też się nie powiodły. Utracono napęd. Jacht zdryfował po kilku chwilach na skaliste dno w pobliżu brzegu i przechylił się. Odpływ morza dodatkowo spowodował całkowitą utratę pływalności i położenie jachtu na lewej burcie. Uderzenie kadłuba o skaliste dno budziło poważne obawy załogi, czy jacht w ogóle jest jeszcze szczelny. Zatem wypadek nie był ani spektakularny, ani widowiskowy, jednak niebezpieczny. Pracowniczki stacji zostały przetransportowane pontonem na ląd. Ze względu na silne uderzenie kadłuba jachtu o skały i już wtedy drobne uszkodzenia w osprzęcie jachtu, załoga postanowiła zdemontować wartościowe wyposażenie i opuściła jacht. Jednak ponowne użycie pontonu okazało się niemożliwe ze względu na napływającą krę lodową i stado słoni morskich, które wpłynęły pomiędzy brzeg a jacht. Następnego dnia o godzinie szóstej rano załoga jachtu została zdjęta przez załogę patrolowca marynarki wojennej Argentyny o nazwie Suboficjal Castillo, a następnie przetransportowana do stacji arktowskiej w Zatoce Admiralicji. Przymusowy pobyt wynurzonego już całkowicie leżącego na skałach jachtu trwał osiem dni. Po wielu staraniach udało się kapitanowi jachtu i konsulowi Rzeczpospolitej Polskiej w Argentynie skłonić argentyńską marynarkę wojenną do wyrażenia zgody, by okręt ściągnął jacht z przybrzeżnych skał. W dniu trzydziestego grudnia dwa tysiące trzynastego roku opróżniono zbiorniki jachtu z paliwa, oleju, wyniesiono zebrane wyposażenie, podano hol i po krótkiej akcji ściągania na głęboką wodę o godzinie osiemnastej jacht odzyskał pływalność. Niestety okazało się, że kadłub jachtu w części dennej został uszkodzony i potężnie nabiera wody.
Jacht przeholowano do zatoki Admiralicji w pobliżu stacji Arktowskiej. Wepchnięto go pontonami R I P suboficjal Castillo na płytką wodę i wyciągnięto na brzeg przy wykorzystaniu spychacza będącego na wyposażeniu stacji. Już wokół stojącego na lądzie jachtu kadłub obsypano drobnym materiałem skalnym, aby pozostał w pozycji pionowej na okres arktycznej zimy, a załoga jachtu wróciła do Polski. To też oczywiście nie było łatwe. Po kilku miesiącach jacht został odkupiony od właściciela przez byłego członka załogi, Polonusa. Nowy właściciel i armator podjął decyzję o próbie naprawy, zwodowania i, i kontynuowania żeglugi jachtem. W końcu października dwa tysiące piętnastego roku armator jachtu wraz z nową załogą i materiałami potrzebnymi do przeprowadzenia koniecznych napraw powrócił na wyspę Króla Jerzy'ego do stacji arktowskiej. Po ponad dwóch miesiącach wytężonej pracy wielu osób wokół jachtu POLONUS został on zwodowany i po sprawdzeniu szczelności kadłuba, prawidłowości pracy urządzeń jachtowych odpłynął z zamiarem zawinięcia do portu Ushuaia w Argentynie. Ale zatrzymajmy się jeszcze przez chwilkę na budowie samego jachtu. Jacht został wbudowany w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Jak wspomniałem, to jednostka metalowa i wielokrotnie wsławiła się w dalekich podróżach. Była też jednostką dość odporną, jak na tamte czasy, również jedyną w swoim rodzaju. POLONUS to jacht typu Bruceo, wyprodukowane w Polsce pod banderą polską. Pojemność brutto piętnaście przecinek zero pięć. Moc maszyny to trzydzieści dziewięć kilowatów, szerokość trzy i dziewięćdziesiąt jeden metra, długość całkowita trzynaście przecinek czterdzieści dwa. Minimalna obsada tej jednostki to trzy osoby. Osiem osób miało na tej jednostce gdzie mieszkać, jednak warunki nie należały do komfortowych, jakie znają pewnie słuchacze z jachtów laminatowych. Jednak teraz przez chwilkę zajmiemy się tym, jak wyglądały okoliczności samego wypadku. Otóż jacht POLONUS rozpoczął w dniu trzydziestego lipca dwa tysiące trzynastego roku w Londynie rejs śladami Ernesta Shackletona. Dlaczego właściwie zdecydowaliśmy się na mówienie ze słuchaczami właśnie o wypadku jachtu POLONUS? Otóż to jacht, który naprawdę dał wiele radości wielu ludziom na wielu morzach, nawet też oceanach, nawet chyba wielu pokoleniom. Dziś ten jacht przeżywa swoje perturbacje. Po powrocie do żeglugi rekreacyjnej wyprawowej przeżywał wiele perturbacji. Dziś Fundacja POLONUS zbiera na niego środki i jednostka jest w coraz lepszym stanie. Jednak przeżywała naprawdę wiele kolorowych historii. Cieszę się po pierwsze, że jachty z duszą, bo chyba o trzydziestoletnim jachcie możemy o tak mówić już zupełnie swobodnie, nadal pływają i mają swoich entuzjastów. Z pewnością mnie, jak i pewnie wielu żeglarzom, przebywanie na ich pokładach, żeglowanie na ich pokładach sprawia bardzo dużą radość, ale jest też bardzo pouczające. Przebywanie na pokładach jachtów komfortowych, laminatowych to trochę inny rodzaj sportu.
Po latach nauki żeglarzy wiem, że gruntowna nauka, ale też koncentracja, być może zrozumienie tego, jak kiedyś wyglądało żeglarstwo, wymaga jednak trochę bardziej spartańskich warunków. Klimatyzacja, lodówki do lodu, lodówki osobne do alkoholu, do wina i wiele innych rzeczy, które spotykamy dziś na jachtach, trochę nas rozpieszczają. Jednak gdy nadejdą trudne warunki, a my będziemy daleko od portu, zapomnijmy o tych wszystkich pięknych udogodnieniach i skoncentrujemy się na nautyce i na przetrwaniu. Czego na pokładach jachtu z duszą uczymy się częściej, jest to też łatwiej dostrzegalne, nawet jeżeli częściej nie przebywamy w trudnych warunkach, to mamy dużo więcej czasu na to, by koncentrować się właśnie na bezpieczeństwie. A o to trochę chodzi w żeglarstwie, żeby bezpieczeństwo było po pierwsze, a nie komfort po pierwsze. W wypadku jachtu POLONUS możemy się dowiedzieć przede wszystkim, że praca bezawaryjna każdego najdrobniejszego systemu na jachcie może okazać się niezbędna właśnie w tych najtrudniejszych warunkach. Wtedy, kiedy nie mamy czasu na naprawę, nie mamy też czasu na to, by szukać innych rozwiązań. Ale dobrze, wróćmy do okoliczności wypadku jachtu POLONUS. Jacht POLONUS dopłynął do w pobliżu stacji antarktycznej imienia Henryka Arctowskiego dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące czternastego roku o godzinie piątej. Rzucił tam kotwicę w niewielkiej odległości od brzegu. Polarnicy stacji Arctowskiej poprosili o pomoc kapitana w przetransportowaniu zaopatrzenia do dwóch pracowników stacji przebywających od wielu miesięcy w odosobnieniu położonej trzydzieści pięć kilometrów na wschód od stacji tak zwanej Taturowej Chaty u wejścia do Zatoki Króla Jerzego w pobliżu cypla Jonsrump. Stan sprzętu pływającego, będącego na wyposażeniu stacji, uniemożliwia pokonanie tak dalekiej trasy po otwartym akwenie. Tego samego dnia o godzinie siedemnastej czterech członków załogi oraz dwie pracowniczki stacji Arctowskiej popłynęli jachtem w kierunku Zatoki Króla Jerzego. Po dopłynięciu, po czterech godzinach żeglugi w pobliżu znajdującej się na brzegu niewielkiej drewnianej chatki, mianej Taturowej Chaty, w której przebywali polscy polarnicy, prowadzący jacht postanowił podejść jak najbliżej brzegu, aby rzucić kotwicę i w ten sposób ułatwić przekazanie zaopatrzenia na ląd. Jednocześnie stromo opadające dno morza zmuszało do bliskiego podejścia do brzegu w celu zakotwiczenia. Kiedy odczytano na sondzie zanurzenie równe ośmiu metrów, rzucono kotwicę, wydając dwadzieścia pięć trzydzieści metrów łańcucha do wody. Po zakotwiczeniu i naprężeniu się łańcucha głębokość zmalała do sześciu metrów. Wtedy też rozpoczęto przygotowanie pontonu do puszczenia na wodę i wykorzystania go do transportu przywiezionego zaopatrzenia. W czasie tych czynności szkwaliste podmuchy wiatru dochodzące do trzydziestu pięciu węzłów spowodowały drganie kotwicy i szybki dryf jachtu w kierunku lądu oddalonego o osiemdziesiąt metrów.
Prowadzący jacht podjął decyzję o zejściu z kotwicy i wypłynięciu na głębszą wodę. Kilkakrotne próby jednak przełączenia pracującego silnika na bieg naprzód powodowały jego natychmiastowe zatrzymanie. W krótkim czasie silny wiatr zepchnął jacht w kierunku lądu i niestety kil dotknął skalistego dna. Silnika nie udało się już uruchomić, niezależnie od przyczyny awarii. Trwający odpływ powodował systematyczną utratę pływalności, przechylenie się jachtu na lewą burtę i uderzenie kadłubu o skaliste dno. Całość sytuacji pogarszała rosnąca fala. Przetransportowano pracowniczki stacji na brzeg, wykorzystując gotowy już do użycia ponton. Coraz większy przechył oraz silne uderzenia o dno powodowały widoczne uszkodzenia na jachcie, takie jak odpadanie podsufitki, uszkodzenia generatora wiatrowego. Prowadzący jacht podjął decyzję o ewakuacji ludzi z jachtu na brzeg, zabraniu części wartościowych przedmiotów oraz wyposażenia jachtu. Przepłynięcie pontonem jednak już okazało się niemożliwe ze względu na napływającą krę oraz stado słoni morskich zagrażające pontonowi. Dnia dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące czternastego roku o godzinie pierwszej załoga Polonusa poprosiła polarników z taturowej chaty o przekazanie informacji do stacji arktowskiej. Tak też zrobiono. Przekazano prośbę o pomoc w zdjęciu załogi z jachtu. Ze względu na wysoki brzeg radiotelefon V H F jachtu nie miał wystarczającego zasięgu do bezpośredniego kontaktu, już nie mówiąc o tym, że jacht był przechylony. Polarnicy z taturowej chaty przekazali informację drogą radiową do stacji. Zgodnie z przepisami, procedurami, pracownicy stacji przekazali informację o zaistniałym zdarzeniu do chilijskiej stacji polarnej, znajdującej się również na wyspie Króla Jerzego. Ze stacji wystartował śmigłowiec i wylądował w pobliżu taturowej chaty, proponując członkom załogi przetransportowanie ich do stacji arktowskiej. Ponieważ załoga zamierzała zabrać ze sobą część przygotowanego sprzętu i zaopatrzenia z jachtu, to jak się można było spodziewać, załoga śmigłowca odmówiła transportu ich ze sprzętem. Otóż jednostki S A R-u, a w tym wypadku właśnie helikopter pełni taką funkcję, ratują życie i zdrowie, nie ratują mienia. Wtedy załoga, nie widząc bezpośredniego niebezpieczeństwa dla siebie, postanowiła zostać na miejscu. A w ich stronie został wysłany statek patrolowy, który tym razem miał zabrać i ich, ich przygotowany sprzęt do stacji arktowskiej. Tak też się stało. W dniu dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące czternastego roku o godzinie szóstej statek patrolowy argentyńskiej marynarki wojennej suboficjal Castillo podpłynął w pobliżu jachtu, a wysłani na dwóch łodziach typu R I P ratownicy zdjęli z jachtu członków załogi wraz z zabranymi rzeczami. Lekarz będący na burcie zabrał żeglarzy i uznał, że oprócz niewielkiego wychłodzenia ich stan jest dobry. Zabrano z jachtu cztery osoby oraz dwie pracowniczki stacji będące na brzegu przetransportowano do stacji arktowskiej.
W czasie pobytu na okręcie patrolowym kapitan jachtu rozpoczął rozmowę z dowódcą okrętu, prosząc go o pomoc w ściągnięciu jachtu na głęboką wodę. W odpowiedzi jednak usłyszał, że bez zgody przełożonych nie będzie mógł prowadzić akcji ratunkowej. Po wielu ustaleniach, prowadzonych drogą mailową oraz dzięki pomocy polskiego konsula z Buenos Aires w dniu trzydziestego grudnia dwa tysiące trzynastego roku dowódca okrętu patrolowego powiadomił kapitana jachtu, że jest gotów do akcji ściągnięcia jachtu ze skał. Po zabraniu załogi ze stacji Arktowskiej i dopłynięciu pobliżej jachtu, załoga jachtu wraz z wyznaczonymi członkami załogi okrętu rozpoczęła przygotowania do ściągnięcia jachtu. Z jachtu wypompowano do zebranych wcześniej zbiorników około pięćset litrów paliwa, przetransportowano też oleje i smary, zabrano narzędzia, urządzenia nawigacyjne, prowiant oraz tratwę ratunkową. Dodatkowo arktyczni nurkowie z okrętu patrolowego usunęli skały i kamienie leżące na trasie zaplanowanej drogi ściągania jachtu. Cała praca trwała ponad osiemnaście godzin. Po podaniu dwóch połączonych lin jako holu na okręt patrolowy stojący w okolicach ośmiuset metrów od jachtu na głębokiej wodzie, rozpoczęto akcję ściągania. Po naprężeniu holu jacht bardzo dynamicznie został przeciągnięty przez sto metrów skalistego podłoża i odzyskał pływalność. Niestety okazało się, że kadłub jest nieszczelny i woda mocno wchodzi do wnętrza. Dowódca okrętu patrolowego przekazał na jacht pompę do usuwania wody wraz z obsługującym ją marynarzem. W dniu trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące czternastego roku o godzinie dwudziestej rozpoczęto holowanie jachtu na Zatokę Admiralicji w pobliżu stacji Arktowskiej. Dopłynięto tam w sylwestrową noc o godzinie zero zero trzydzieści. Po przeanalizowaniu argentyńskich map tego akwenu, dowódca okrętu patrolowego zaproponował, by jacht zakotwiczyć w pobliżu bazy numer jeden na głębokości ośmiu metrów, gdzie dno miało być dobre do kotwiczenia. Tam po zakotwiczeniu jachtu, bardzo blisko brzegu, cała załoga została przewieziona na ląd. Ponieważ na jachcie nie było już pracujących urządzeń, temperatura wody była niska, jacht nie był szczelny, a załoga wyczerpana akcją ściągania ze skał, kapitan jachtu zdecydował, że nie będą prowadzone wachty ani obserwacja jachtu. Na jachcie nie było pontonu, który został w Zatoce Króla Jerzego, a sprzęt pływający będący na wyposażeniu stacji też był niesprawny. W dniu pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku o godzinie czwartej oficer dyżurny ze statku patrolowego skontaktował się drogą radiową ze stacją Arktowskiej. Powiadomił kapitana jachtu o tym, że POLONUS zdryfował w nocy z miejsca zakotwiczenia i to chyba było prezentem dla wszystkich. Dotarł do burty stojącego w niewielkiej odległości na kotwicy statku patrolowego. Ustalono, że około godziny piętnastej jacht zostanie ponownie podholowany pod brzeg, a tam wepchnięty na płyciznę tak, aby ułatwić jego wyciągnięcie na ląd na terenie stacji w rejonie bazy numer jeden. Tu pozwolę sobie na krótki komentarz. Postawianie jachtu na kotwicy to absolutna konieczność prowadzenia wachty.
Kotwica nawet kilkudziesięciokilogramowa, sześćdziesięcio-, osiemdziesięciokilogramowa, już nie mówię o trzydziestkach piątkach na jachtach laminatowych, nigdy nie daje gwarancji tego, że nie będziemy dryfować pod wpływem zmiany kierunku wiatru albo pod wpływem jego nasilenia. Maksymalna ilość wyłożonego łańcucha daje nam trochę więcej gwarancji, ale nigdy gwarancję pozwalającą na to, żeby ktokolwiek na jachcie bezpiecznie spał. Darmowe aplikacje typu kotwica ściągnięte na telefon to naprawdę żadna gwarancja bezpieczeństwa. Pozostawienie życia i zdrowia ludzkiego w oparciu o darmową aplikację ze sklepu Play na telefonie to naprawdę niewiarygodna rzecz, która czasem się dzieje wokół nas. Jachty bardzo często z kotwicy dryfują. Czy ta aplikacja włączy się na czas? Najprawdopodobniej rzadko. Czy powiadomi nas o tym, że zbliża się do nas komórka burzowa i wtedy dryf będzie tak silny, że już nie zdążymy zareagować? To pewne, że nie powiadomi. Czy powiadomi nas o tym, że kto inny nas dryfuje, że dzieją się inne rzeczy w tych trudnych okolicznościach, gdy jacht stoi w dryfie na morzu? Też tego oczywiście nie zrobi. Nawet nocna boi, gwarantowanej, takiej klasyfikowanej, za którą zapłaciliśmy jakiś rachunek, nie daje gwarancji bezpieczeństwa. Zawsze trzeba wtedy trzymać aktywną wachtę osób, które stale prowadzą obserwacje. Obserwacje prowadzono w kokpicie, a nie w mesie na półśnie. Otóż te właśnie bardzo poważne zaniedbania są przyczyną utraty wielu jednostek. I to w takich komfortowych miejscach jak Grecja, Chorwacja, Hiszpania, Włochy i wszystkie inne porty leżące dookoła Europy, gdzie dopiero na tak odległych wodach. Oczywiście w tym wypadku rozumiem całkowicie kapitana, że prowadzenie wachty na jachcie w tych warunkach było niemożliwe albo niebezpieczne też dla życia i zdrowia załogi. Jednak warto wziąć to pod uwagę następnym razem, gdy my w komforcie będziemy podejmować taką nierozważną decyzję. Nie podejmujmy jej. Pozostawmy osoby na wachcie, jednak zdając sobie z tego sprawę, że następnego dnia będą z całą pewnością zmęczone po całej nocnej wachcie. Bo powinny być. Tak wygląda żeglarstwo. Żeglarstwo to obowiązki, to wachty, to regulamin i przede wszystkim zdrowie i życie, a nie tylko fan tego, że chcemy przebywać sobie w nocy w dzikiej zatoczce otoczeni naturą. Wracając jednak do naszego wypadku. Oczywiście zgodnie z ustaleniami przeholowano jacht w pobliżu bazy i wepchnięto przy wykorzystaniu łodzi R I P z okrętu patrolowego na przybrzeżną płyciznę. Po wypompowaniu wody około trzynastu metrów kwadratowych wyciągnięto jacht na brzeg przy wykorzystaniu spychacza ze stacji polarnej. Dodatkowo po wykopaniu pod jachtem zagłębienia w taki sposób, aby mieścił się tam kil, kadłub obsypano drobnymi skałami i postawiono w pozycji pionowej. I niestety w tej pozycji jacht pozostawał aż do wiosny dwa tysiące piętnastego roku. A załoga jachtu, korzystając z uprzejmości kapitana holenderskiego statku pasażerskiego Zaandam, który zawinął na wody antarktyczne, zaokrętowała się na jego pokład i po dopłynięciu do Buenos Aires powróciła drogą lotniczą do kraju.
W lutym dwa tysiące piętnastego roku jacht został sprzedany nowemu właścicielowi, który w czasie rejsu śladami Ernesta Shackletona w dwa tysiące czternastym roku był bosmanem na burcie Polonusa. Nowy właściciel podjął decyzję o doprowadzeniu jachtu do stanu używalności, ściągnięciu go na wodę i kontynuowaniu żeglugi. Otóż słuchy niosą, że jacht został sprzedany za jeden euro, ponieważ poprzedni właściciel odebrał pełną sumę ubezpieczeniową za utratę jachtu. Proszę pamiętać, że to akurat to tylko plotka. Nowa załoga jachtu została dobrana tak, aby być w stanie w trudnych warunkach arktycznych dokonać naprawy jachtu i wyposażyć go w potrzebne urządzenia, ale też przywrócić do pływalności. Materiały do naprawy, zapasy oraz wyposażenie potrzebne do przywrócenia jachtu do stanu eksploatacyjnego zabrano na pokład statku Polar Pionier pływającego pod rosyjską banderą. Odbywający coroczny rejs z zaopatrzeniem do stacji arktowskiej statek Polar Pionier wpłynął do Zatoki Admiralicji wraz z nowym właścicielem jachtu i czterema członkami załogi w końcu października dwa tysiące piętnastego roku. Po wyładowaniu transportowanych towarów w pierwszych dniach listopada dwa tysiące piętnastego roku rozpoczęto naprawę i wyposażanie jachtu. Równolegle prowadzono prace umożliwiające zwodowanie jachtu na wody Zatoki Admiralicji. Po dwóch miesiącach, po długich dwóch miesiącach pracy członków załogi oraz polarników ze stacji arktowskiej udało się wykonać podstawowe naprawy. Od nowa wyposażyć jacht i przygotować go do żeglugi. Po umieszczeniu jachtu na drewnianym stojaku przepchnięto go do wody w czasie niskiego pływu i zdecydowano się oczekiwać na sprzyjający wysoki poziom wody, aby go zwodować. Tak też zrobiono. W dniu trzynastego stycznia dwa tysiące szesnastego roku, wykorzystując kumulację wysokiego pływu oraz pomoc chilijskiego holownika marynarki wojennej Lautaro, o godzinie czwartej jacht POLONUS odzyskał pływalność. I to dobra wiadomość. Później jacht miał następne przygody. Jednak o samej analizie i uwagach dotyczących czynników, które przyczyniły się do wypadku, z uwzględnieniem badań ekspertyz, wrócimy w następnym podcaście. Chciałbym też opowiedzieć o późniejszej historii Polonusa. To wspaniały jacht. Dziś nadal jest z nami. Czego nie można powiedzieć o wielu innych jachtach, które przeżyły podobne wypadki, które dziś są w stoczni lub też szukają dobrego serca i pewnie solidnych środków, by wrócić na morze. Czy ja wolałbym płynąć na jachcie z duszą niż na niczym nie wyróżniającym się jachcie czarterowym? Otóż oczywiście. Daje to ogromną przyjemność. Pewnie mniej komfortu. Ale czy przede wszystkim o komfort chodzi w żeglarstwie? Czy o przygodę, poznanie siebie, innych? Ratowanie też jachtu. Przecież każdy dobry żeglarz, kapitan, sternik wie, że jacht należy absolutnie zostawić w stanie polepszonym i nikogo nie interesuje, czy to jest jacht czarterowy, mały, duży czy prywatny. Robimy wszystko, by polepszyć jego wartości nautyczne, naprawić, wyczyścić. I nie chodzi o to, by ktoś nam za to zapłacił albo podziękował. Chodzi o satysfakcję bycia prawdziwym żeglarzem. Dziś, ponieważ podcast zmierza nieuchronnie do trzydziestu minut, musimy go zakończyć. Jednak chętnie wrócę do tej historii, ponieważ sama książka Wodowstąpienie jest na pewno warta, by ją przeczytać. Myślę, że jeszcze jest gdzieś dostępna, na pewno w sprzedaży internetowej.
I przygoda powrotu tego jachtu na wody, na, do jego pływalności, warta jest tego, by ją przeczytać. To rzadko zdarzająca się historia, która została uwieczniona na tak licznych zdjęciach, z dobrą tak naprawdę nauką, ile siły pracy, środków, ile czasu wymaga powrót takich jednostek do życia. Zatem róbmy wszystko, by do tego nie dopuścić. Podczas eksploatacji wiele rzeczy jest łatwiejszych. Gdy jacht zostanie odstawiony eksploatacji, wiele rzeczy robi się coraz trudniejszych. My co roku raz lub dwukrotnie swój własny jacht, który też już jest jachtem z duszą, wyciągamy z wody po to, by dokonywać rutynowych napraw. Co już naprawy, które planujemy, musimy wykonywać bardzo szybko, bo okazuje się, że coś nas nowego zaskakuje. Raptem kilka miesięcy temu wymieniliśmy absolutnie wszystkie zawory w naszym jachcie znów i ponownie, po to, by znów dowiedzieć się czegoś ciekawego o silniku, wielu innych elementach wyposażenia jachtu. To praca, która się nigdy nie kończy. Jak to się mówi, gdy kończy się remont na dziobie, to zaczyna się od rufy. Jednak gdy sprawia przyjemność, to jest ciekawe. Podczas każdej z tych prac, każdego serwisu, który wykonujemy raz lub dwukrotnie rocznie na każdym jachcie, wiele rzeczy naprawiamy. To nie sprawia mi satysfakcji, ponieważ muszę wydawać środki, tracić mnóstwo czasu i energii, by uzyskiwać coś, co już miałem. Jednak gdy mamy tą odrobinę czasu, by coś unowocześnić, całe serce mi się raduje, że jachtowi, który uratuje systematycznie życie moje, mojej córki, żony i wielu załogantów, mogę dodać trochę więcej opcji, trochę bezpieczeństwa, sprawić, by był ładniejszy i bezpieczniejszy. To sprawia dużą radość. Bo tak, każdy, kto długotrwale przebywa na jachcie, albo kto posiada jacht, wie, że jachty mają duszę, że mogą dać nam bezpieczeństwo lub być kapryśne i psuć się co chwila. Mam nadzieję, że będziecie mieli ten jacht z duszą, taki, którym ktoś się opiekował, a nie taki, który będzie się troszkę mścił na was za to, że poprzedni użytkownik przykleił parę rzeczy na superglue, by nie zapłacić za ich zniszczenie, że nie wciągnął mooringu i to ukrył, a wy borykacie się z przepuszczającą wodę dławicą lub też wodą w przekładni układu Z lub też wielu innych rzeczy. Bo żeglarze to odpowiedzialni, honorowi ludzie, którzy dbają o to, co robią. Przecież mamy ubezpieczenia, mamy też ręce i możemy coś naprawić. Dziś już jednak kończę ten podcast i serdecznie zapraszam do analizy wypadku. Do rzeczy technicznych, ale też badań ekspertyz, które opowiedzą nam, dlaczego miał miejsce ten wypadek. Choć myślę, że dziś przy tak potężnej wyprawie, jaką ten jacht przeżył i przy tych wielu latach, które wcześniej miał na wodzie, trudno by szukać winnych. Jednak jednej rzeczy możemy szukać na pewno. Wskazań, jak w przyszłości wykorzystać ten wypadek, by nam on się nie przydarzył. By inne jachty z duszą były bezpieczne. A dziś już serdecznie się ze słuchaczami żegnam. Bardzo dziękuję za udział w tym podcaście. Jeśli Wam się podobał na platformie podcastowej, to dajcie nam trochę gwiazdek. Jeżeli wysłuchacie go na YouTubie, poprosimy o łapkę w górę i subskrypcję. Dla Was Co chwila przygotowujemy nowy materiał w kilku grupach. Analizy wypadków morskich, zapisków z dziennika jachtowego, w których mówimy o naszym życiu na morzu, z analizy wypadków morskich i wielu innych grup, które rozwijamy właśnie dla naszych słuchaczy. Jeżeli macie jakiś ciekawy temat, który chcielibyście, żebyśmy poruszyli, piszcie do nas. Jeżeli macie ciekawą historię, o której możemy opowiedzieć, też zapraszam do kontaktu. Mamy bardzo wiele tematów przed nami, ale każdy następny jest mile widziany. Serdecznie dziękuję Wam za wysłuchanie podcastu w imieniu swoim, żony kapitan Edyty i córeczki Kalinki kapitanki. Dziękuję i życzę stopy wody pod kinem, zawsze dobrych wiatrów i tylko takich przygód, o których będziecie mówić z podniesionym czołem całą prawdę i tylko prawdę. Ahoj, żeglarze i podróżnicy.